Dobry wieczór, witam Państwa na pomeczowej konferencji prasowej. Razem z nami są trenerzy zespołów, pan Blechacz oraz trener Griszczuk, a także zawodnicy Omni Smith i Mujo Tuljković. Zaczniemy od trenera drużyny gości.
Chciałbym pogratulować e, trenerowi Griszczukowi i jego zespołowi zwycięstwa w tym spotkaniu. My niestety nie, nie byliśmy równorzędnym partnerem w pierwszej połowie tego meczu. Mimo to, że zawodnicy byli przygotowani do tego, że zespół Anwilu gra bardzo szybką kontrę i preferuje dobry rzut za trzy, nie potrafiliśmy znaleźć recepty, słabo broniliśmy w pierwszej połowie. Druga połowa to już lepsza w naszym wykonaniu, jeżeli chodzi o obronę, stąd nieznaczne wygrane kwarty, trzecia i czwarta, ale wynik i tak jest dla nas niekorzystny. Jeszcze raz gratuluję i dziękuję.
Trener Griszczuk.
Dziękuję bardzo, gratulacje. Cieszy mnie to, co chłopaki zmobilizowali, bo straciliśmy Krzysia Szubarga, głównego rozgrywającego, i naprawdę było ciężko. Cieszy to, co dołączył się do nas. Szukaliśmy i stwierdziłem, to, co potrzebuję do zespołu, to Drew Joyce, który pomoże nam i wszedł od razu w grze. Teraz wczoraj przyjechał i dzisiaj to, co mogliśmy <laughs> jemu wytłumaczyć i pokazać niektóre zagrywki, to wszystko wykonał. To mnie cieszy. Zagrał dobrze w obronie. Martwi mnie tylko jedno, zbiórki w ataku. Zbiórki w ataku, gdzie u nas nie możemy bronić, nie możemy bronić. czternaście zbiórek zbiera Kotwica i to mnie martwi najwięcej. A tak gratulacje chłopakom, to co walczyli i pokazali, na co ich stać. Dziękuję.
Omni Smith, share what's your opinion of the game?
Uh, they came out very aggressive on offense and defense.
Rywale zaczęli bardzo agresywnie w ataku, jak i w obronie.
And uh, like after they uh made a, a, a run, we, we played catch up, you know, pretty much the whole game.
Próbowaliśmy gonić rywali przez cały mecz.
And in the second half, like we picked it up, and um, we, we made it intensive. We played intensive and been aggressive.
W drugiej połowie podjęliśmy walkę, zaczęliśmy grać lepiej, a bardziej zdecydowanie.
But again, we made uh like mental mistakes, you know, one through twelve that we can't do, you know, time and time again.
Ale popełnialiśmy błędy, które nas y, wiele kosztowały.
We were down eight, and um, we did back-to-back turnovers, which we can't do. Would have cut the lead down eight possessions with,
Tak było na przykład, kiedy udało nam się zejść na osiem punktów, popełniliśmy jednak straty i rywale znowu odskoczyli.
with two minutes left.
Is it all? All?
That's it.
Mujo Tuljković.
No co powiedzieć, nie? Cieszymy się wszyscy z tego zwycięstwa, nie? Tak jak trener powiedział Igor wcześniej, nie? Czyli nie ma co już mówić, nie? Czyli trochę dzisiaj brakowało Szubargę, ale jest fajnie, że przyszedł nowy zawodnik, czyli dzisiaj dostał szansę. Korzystał ile tam, ile mogło, nie? Czyli dzisiaj graliśmy też za Szubiego, który naprawdę tutaj brakuje temu i jest, jest bardzo dobrym zawodnikiem i życzę mu dużo zdrowia, żeby wrócił co szybciej, żebyśmy zaczęli grać swoją taką dobrą grę. Jestem bardzo, bardzo zadowolony z tego dzisiaj wygranego meczu. Także dziękuję.
Macie Państwo pytania? Dziękuję bardzo.
Mhm.